Radio Katowice.
Witam Państwa. Proponuję, byśmy sobie dzisiaj porozmawiali z moim gościem o sprawie na literę M jak margaryna. Dzień dobry, panie Jerzy.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Jerzy Zięba, jak zwykle o tej porze w naszym studiu. Proszę nam powiedzieć taką rzecz. Do niedawna jeszcze masło, jajka, jeszcze inne produkty naturalne były B. Sklerozy się od tego dostawało i wysokiego poziomu cholesterolu. Dobra była margaryna. Teraz podobno margaryna jest B. No to porozmawiajmy, dlaczego ona jest B i co w niej jest takiego, że ona jest niezalecana. To znaczy, no, to są, z tego co ja wiem, naturalne jakieś tam oleje roślinne, chemicznie utwardzane. No i co? I to jest nienaturalne i niezdrowe?
Przepraszam bardzo, ten produkt jest jeszcze ciągle sprzedawany w Polsce?
Tak.
Tak? Coś takiego.
A wszystkie ciastka, cukiernie i tak dalej, wszystko na tym stoi.
Tak? Naprawdę? To...
Produkty piekarnicze.
<laughs> Nie, żartuję oczywiście. <laughs>
Wiemy, że tego jest. No margaryna jest chwalona, bo dobrze się piecze, bo jest tania.
A nie, no, obniża poziom cholesterolu.
Obniża poziom cholesterolu, tego złego.
Tak, tego złego.
Tak.
No i w ogóle całego i obniża poziom tego cholesterolu.
Co złego jest w margarynie?
Ja bym powiedział tak. Może zacytuję słowa, no tak nie byłem na to <laughs> przygotowany teraz, ale może zacytuję słowa jednego z polskich profesorów medycyny, który napisał wyraźnie, przy pewnej okazji, o której ja chwilkę powiem, do jednej z agencji naszych rządowych, że produkt ten, czyli margaryna, dawno, od ponad 20 lat powinien zniknąć z półek w sklepach polskich. I to był pan profesor z jednego z uniwersytetów, profesor medycyny, podkreślam, jednego z uniwersytetów polskich. Ja to opisałem wszystko w drugiej części książki Ukryte terapie. Tam napisałem o tym, dlatego że to był głos rozsądku. To był głos profesora medycyny, który mówi, że ten produkt nigdy nie powinien się znaleźć na półkach.
Najpierw głos rozsądku mówi, nie jedzcie ludzie masła, bo macie za wysoki cholesterol, jedzcie margarynę, teraz
No właśnie, nie. Ten pan profesor jest rozsądny. <laughs> Ale poważnie, o co tutaj chodzi?
rozsądny właściwie.
Chodzi o to, że tłuszcze typu trans, bo tutaj o takich tłuszczach mówimy, to są tłuszcze, które dla nas są nienaturalne. My mamy pewne, są też takie tłuszcze trans, ale one nie tworzą szkody. Natomiast te pochodzące z utwardzenia tłuszczów roślinnych, po pierwsze, Biochemia, nie ja, Jerzy Zięba. Biochemia człowieka wyraźnie mówi, że nie wolno jest u człowieka stosować nadmiernych ilości olejów roślinnych. Od tego trzeba zacząć. Dlatego, że nadmierne ilości olejów roślinnych powodują problemy zdrowotne. I tu nie chcę wchodzić w zawiłości tego wszystkiego, bo byśmy nie skończyli programu.
Tak, do nocy.
Ale tłuszcze roślinne, one nam są z kolei bardzo, bardzo potrzebne. Ale właściwe tłuszcze roślinne i w niewielkich ilościach. My tych tłuszczów roślinnych, jeśli nie będziemy spożywać, będziemy chorować i umrzemy. Naprawdę, to może być tak ciężkie.
No ale powiedział pan, że malutko potrzebujemy, typu łyżka powiedzmy.
Ale nam potrzeba niewiele, naprawdę. Oczywiście są specjalne preparaty na rynku, które zawierają właściwe te tłuszcze we właściwej formie i tak dalej, i tak dalej. Ale tego nie trzeba nam dużo. Łyżka wystarczy. Natomiast margaryny zawierają sztuczne dla nas, nienaturalne dla nas właśnie tłuszcze typu trans. Te tłuszcze, to od razu powiem, ich wcale nie trzeba bardzo dużo. To nie chodzi o to, żeby ich było 10-15%. Tam wystarczy bardzo mała ilość tych tłuszczów. One już powodują szkodę dla naszego organizmu. Producenci margaryn starają się jak najbardziej zmniejszyć zawartość właśnie tłuszczów typu trans, natomiast nie jest to możliwe, żeby je wyeliminować całkowicie. Druga sprawa to jest jeszcze inna rzecz. Pomijając, że w ogóle produkt jest nienaturalny. Masło tak, ale margaryna nigdy, krowa nie robi margaryny. Na litość boską, no. Ale teraz, kiedy właśnie wyszła ta sprawa dotycząca tłuszczów roślinnych, że są takie zdrowe i takie dobre i trąbi nam się to od 50 lat, no zaczynają się teraz problemy.
No niby nie.
I margaryna jest tłuszczem roślinnym, tylko w taki sposób zrobionym, że nie płynie, nie jest w postaci płynnej. Ale ten proces sam w sobie też nie jest procesem wytwarzania zdrowym dla człowieka, bo się okazuje, że w wielu tego typu produktach są śladowe, ale bardzo dla wielu ludzi groźne ilości niklu. Dlatego, że tam katalizatorem jest nikiel. Są specjalne katalizatory, które właśnie umożliwiają wytworzenie margaryny.
Ciała stałego.
Tak. A więc po pierwsze, margaryna, jakkolwiek byśmy na to nie popatrzyli, jest to nienaturalny produkt. Koniec, kropka. I to w zasadzie powinno już zakończyć dyskusję. Po co do mojego organizmu, czy do organizmu dziecka wprowadzać substancję tak zwaną spożywczą, nienaturalną dla tego organizmu? A więc samo to w moim mniemaniu, w moim przekonaniu dyskwalifikuje margarynę jako cokolwiek, co bym spożywał kiedykolwiek.
No tak, ale ktoś powie, no to nie szukajmy diabła tam, gdzie być może go nie ma, bo jeżeli by ktoś zapytał, no to na co właściwie robi źle ta margaryna, albo Jakie schorzenia możemy sobie zafundować?
Aha, no to proszę bardzo. 3 lata temu, mija chyba teraz, w tym roku, ja to publikowałem, ja to opisywałem, wysyłałem do ludzi wszędzie, gdzie tylko się dało. Proszę popatrzeć. Amerykanie zdecydowali, że wszystkie produkty margarynowe i margarynopodobne, czyli wszystkie produkty oparte na tłuszczach utwardzonych, muszą z rynku amerykańskiego zniknąć. I dali na to producentom 3 lata. I ma to zniknąć z półek amerykańskich, żadne ciasteczka, żadne takie rzeczy, gdzie do produkcji tych rzeczy dla człowieka używane są tłuszcze utwardzone.
A to są też wszystkie frytury do smażenia, to jest mnóstwo, to nie takie proste usunąć.
Ale nie, chyba nie. Ale właśnie być może, no to trzeba to sprawdzić. Tutaj chodzi o wszystkie oleje utwardzane.
Utwardzone.
Tak. I dlaczego Amerykanie to zrobili? Z jakiego powodu? Ja to opisałem i w drugiej części Ukrytych Terapii tak samo. Pisałem w listach do ludzi, które wysyłałem i tak dalej. Cytuję tutaj dokument, który jest oficjalnym dokumentem wydanym przez FDA. W tym dokumencie, jeśli dobrze pamiętam, napisano tak, że <clears throat> oczywiście FDA stoi właśnie na straży tu zdrowia Amerykanów, a więc sobie przybijają już gwiazdki na epolety. No i na podstawie badań naukowych zdecydowaliśmy, że z rynku muszą zniknąć wszystkie produkty, do produkcji których używano właśnie tłuszczów roślinnych utwardzonych. I teraz proszę popatrzeć. Oczekujemy, że spadnie ilość zawałów serca ze skutkiem śmiertelnym. To są słowa FDA amerykańskiego. Inaczej mówiąc, mówią tak, wycofajmy te tłuszcze z rynku i w związku z tym oczekujemy gwałtownego spadku ilości zawałów serca ze skutkiem śmiertelnym. I innymi słowy, ale to oni napisali, że mają naukowe podstawy.
No muszą mieć jakieś podstawy, żeby coś takiego.
FDA takiego ruka, tak, która przez 50 lat promowała margaryny, a teraz ucieka od tego, bo proszę popatrzeć, jeżeli oni piszą, że oczekują dużego spadku zawałów ze skutkiem śmiertelnym, bo wycofamy margaryny i tego typu produkty, to co tego typu produkty powodują?
Czyli Amerykańska Federacja do Spraw Leków.
Zawały ze skutkiem śmiertelnym.
Zawały.
No można to w ten sposób, no, logiczne i proste.
Logiczne i proste, tak.
W każdym bądź razie Amerykanie, nie wchodząc już właśnie w te szczegóły tutaj biologiczne, Amerykanie zorientowali się, że poszli w zupełnie złym kierunku. I dlatego otwarcie o tym powiedzieli, że w związku z wycofaniem oczekują, że Amerykanie będą zdrowsi. A co się dzieje w Polsce?
Margaryn mamy dużo.
No, margaryn mamy dużo. Mało tego, w wielu szpitalach, na kardiologii bym powiedział wręcz,
Pacjent dostaje kanapkę z margaryną?
z margaryną. No i nie ma co się emocjonować, tylko trzeba popatrzeć rzeczywiście na to, co mówi na ten temat nauka. I dlatego ja wspomniałem tego pana profesora na samym początku, który już dawno temu powiedział, że to nigdy nie powinno być na półkach w Polsce. Ale proszę popatrzeć na taką rzecz. 2 lata temu chyba to było, kiedy pan minister Zembala, wtedy był ministrem zdrowia, wydał rozporządzenie dotyczące stosowania tłuszczów, w tym margaryn, w sklepikach i w stołówkach gdziekolwiek szkolnych. To było takie rozporządzenie. To rozporządzenie było upublicznione w bardzo wąskim zakresie, ale było i podległo tak zwanej właśnie, jak to mówimy, każdy obywatel może się wypowiedzieć na ten temat, czyli takie konsultacje społeczne.
Osąd publiczny.
Tak, ja dowiedziałem się zupełnie przypadkowo o tym dokumencie. Ja ten dokument przeczytałem, no i z przerażeniem stwierdziłem, że tam, przypuszczam, że pan profesor Zembala nawet tego nie czytał może, że tam proponuje się w tej propozycji tego rozporządzenia, żeby dzieciom w szkołach dawać margarynę. Tam była jeszcze inna, naprawdę niezwykle głupia rzecz dotycząca tłuszczów, tak samo jak i cukrów, ale mówimy tutaj o margarynie, żeby w szkołach jak najbardziej margaryna, no nie ma problemu. I teraz to poddano konsultacjom społecznym, gdzie wypowiadały się różnego rodzaju organizacje mające cokolwiek do czynienia właśnie z żywieniem, dietetyką i tak dalej. I proszę sobie wyobrazić, oni wszyscy pisali, no jakie wspaniałe rozporządzenie tu mamy.
Czyli przyklaśnięto temu, tak?
Tak.
Że to jest.
I różne organizacje zajmujące się dietetyką, wspaniałe, gratulujemy, jakie wspaniałe rozporządzenie. Naczelna Izba Lekarska się wypowiedziała, że gratulujemy znowu, jakie wspaniałe rozporządzenie. To jest To jest osiągalne na internecie. To każdy może sobie sprawdzić. Mamy naprawdę bardzo ładny system, muszę to pochwalić, gdzie efekty takiego właśnie takich konsultacji społecznych są widoczne. Są dokumenty, które wysłały te organizacje, czy nawet e-maile. My to mamy i to jest bardzo ładnie w Polsce zrobione. Można sięgnąć.
Można poczytać, tak?
Tak. I tam między innymi również znalazłem właśnie chwalące to rozporządzenie dotyczące margaryn, chwalące to rozporządzenie komentarze wysyłane przez dietetyków, lekarzy, Naczelną Izbę Lekarską i tak dalej. I był rodzynek wspaniały. Właśnie tego pana profesora, że nie wolno tego i mówi o tego nigdy nie powiem. I co wtedy widać tam w tych dokumentach? Dziękujemy bardzo, zauważyliśmy ten pana komentarz. I tyle.
Mhm. I tyle.
I na tym się skończyło.
No tak, no bo jeden wbrew fali, no to zawsze tak.
Więc tak. Więc drodzy Państwo, margaryna jest sztucznym produktem, jakkolwiek reklamowanym na lewo i prawo, ale jest to produkt nienaturalny. Reklamujcie masło. Dobrej jakości, ale dobrej jakości, bo znowu podrabiają.
Masło?
No tak, bo się dodaje właśnie tłuszczu roślinnych do wielu maseł.
Ale polskie przepisy mówią, że jak jest napisane na kostce, że masło, to nie ma być dodatków.
Przepisy przepisami, a no tak, no co nie ma. I są w wielu masłach. Tak samo mówimy o...
Mówi pan o tych lepiej smarownych?
No <laughs> tak, tak samo jakieś miksy cudaczne, kombinowane.
Aha, no to...
Podrabia się nawet olej z kokosa. Czym? Olejem roślinnym. Byle jakim zwykłym, tak samo. A więc, no ale olej z kokosa to znowu jest inna historia. My mówimy to o margarynie.
Oliwę z oliwek też się podrabia.
Ja gdybym był inaczej, nigdy nie stosuję margaryn.
Tak.
Żadnych. Koniec, kropka. Nienaturalny produkt dla człowieka i u mnie takiego czegoś się nie uświadczy w domu. Każdy oczywiście ma wolną wolę, może sobie każdy brać, co tylko chce. My tylko mówimy tutaj prawdę.
Pójdzie pan do cukierni i zapyta, co jest w tym ciastku, masło czy margaryna, to też nie odpowiedzą.
No właśnie, albo na czym było smażone, na jakiego rodzaju tłuszczach. Czy były tłuszcze utwardzalne, czy były tłuszcze utwardzane właśnie roślinne, utwardzone.
A w tym pieczywie, a w tych precelkach, a w tych chipsach.
Ja natomiast, no tak, ja natomiast bym chciał, żeby jak najszybciej, nie czekając na nic, zrobić to samo, co zrobili Amerykanie.
No może za jakiś czas. Z Ameryki lubimy pewne wzorce.
No niestety tak.
Więc poczekamy, zobaczymy. A na razie mamy kolejną grupę, która nas nie lubi, producenci i fani margaryn.
No cóż na to poradzimy. Niech się zajmą produkcją masła albo czegoś, co jest naturalne i wtedy będziemy ich chwalić pod niebiosa.
Jerzy Zięba, dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.
Radio Katowice.